Gdzie jedziemy?
Ja myślałem,
Do Rycerki Dolnej.
A, dobrze, dobrze. Aurela, wiesz gdzie jedziemy?
E, Do Rycerki Górnej, tak?
Dolnej? Dolnej? Wiecie gdzie jedziemy?
Mi jeszcze mówiono, że do Górskiej y, Góry. Nie, do Jastrzębiej Góry.
Górskiej Góry.
Czy wiecie dokąd jedziemy? Chyba tak. Rycerki? Dolnej czy górnej? Dolnej. Wiecie dokąd jedziemy?
Do Rycerki Dolnej.
A ciebie pytamy już. To się nie liczy. Dokąd jedziemy?
E, do tego, e, Rycerki Dolnej. To jest
Czekaj, spytamy chłopaków. Chłopaki, dokąd jedziemy?
Do Rycerki Dolnej.
Ej, czemu wszyscy wiedzą? Max? Wiesz dokąd jedziemy?
Do Krajenki.
Do Krajenki? No, w końcu, w końcu. Dokąd jedziemy?
Do Krajenki.
Jej. Dokąd my jedziemy?
Ja wiem, ja wiem. W góry!
Gdzie?
W góry!
W góry.
Rycerka, Rycerka Dolna!
A nie górna?
Nie, dolna.
A wy jak myślicie?
Rycerka Dolna. Rycerka Dolna.
Dokąd jedziemy? Olga, dokąd jedziemy? Wiecie dokąd jedziemy? Dokąd? Jakiej?
Do Rycerki Dolnej.
A nie górnej? Dobra, może być i dolnej. Siemka. Mamy tutaj coś od Amelki Karbowiak. Czy jesteście na to gotowi? Dobra, Marcel, to dla ciebie.
O, ale super, pozdrawiamy Amelia.
Adam. Adam, Adam,
Adam, Adam, Adam, tutaj, tutaj do kamery, do kamery.
Ale...
Do Adamelki.
Wow, ale piękna.
Adam, tu jest Maja. Wrona, to dla ciebie. Daria.
Tutaj do kamerki. Po...
Daria. Aga.
Ja taki miałam tatuaż.
Aga.
A, no.
Aga.
Aga, to dla ciebie. Od Amelki. Dobra, i Aurela i Maja. Idziemy. Aurela i Maja, mam dla was specjalnie coś zrobione od Amelki. Proszę. Proszę.
Nie wiem.
To reakcji nie zdążyłem.
A ja mam dla niej prezent i gotowy. Weź się zamień, bo ja chcę różowy.
Ej, ja lubię, uwielbiam niebieski.
Nastąpiła wymiana, tradycyjna wymiana bransoletek.
No i Sigma. A i w ogóle Amelia Karbowiak mówi wszystkim hejka! Tak. Odpowiedzcie może, co? Hejka! Wisi mi coś.
A kto tutaj śpi? Pola, gdzie twoja maseczka?
Ja już ją ściągnęłam.
A ja chciałam nagrać.
Był darmowy peeling. Tutaj proszę zobaczyć, jaka gładka skóra.
A z, z taśmą.
Peeling zwanym e, taśma klejąca. Taśma klejąca na twarzy. To była maseczka z taśmy klejącej.
Co robicie?
Nudzimy się.
Co?
W Brawl Stars i w Mario, to jest moja...
Wow, ekstra. Co tu czytasz?
Od Lili jakąś książkę.
Uuu.
Lila mi dała.
Czas na wideo pod kibelkiem.
Nie wiesz.
Jak było w toalecie?
Dobrze. Dobrze było, fajnie było. Bez kolejki!
Czyściutko?
O, to jest... Tak, bez kolejki, bez kolejki.
Je... Myłeś ręce?
Tak. Ja umyję bardzo dużo ręce.
Mydłem?
Tak.
Było mydło?
Tak! Tak!
Dlaczego jesteście tak na biało?
My mamy ten sam.
To jest specjalnie?
Tak. Jak jest?
Wy się dogadałyście o to?
Tak.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Dobra. E, jakie macie państwa?
Zjednoczone Emiraty Arabskie.
A ja mam, a ja mam Zimbabwe.
Zimbabwe.
A co macie na państwie?
Jak to było z Zimbabwe?
Znaczy w mieście.
Zygmuntowo.
Złoto.
Zbąszynek!
Ja mam Zabrze.
Zbąszynek!
Ja mam Zabrze.
Dobra, to ja
Ma ktoś za krzewo?
Ma ktoś Zabrze?
McDonald's może być.
Film, książka. No. Ja też mam zwierzę ogród.
A ja mam Zorro! A ja mam Zorro!
Ogłoszenie parafialne.
Załatwiłeś z Mikołajem?
Yy, dziś jest ten wyjątkowy dzień. Madzia postarała się o coś pięknego dzisiaj, dlatego że... Gdzie masz te oksy fajne? Wr- Wrona ma dziś osiemnaste urodziny. Woo! I tutaj mamy sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Ja podtrzymam, a wy przytulacie Wronę wszyscy naraz. Założyła okulary, żeby nie było widać, że płacze.
Dojechali.
To jest ta sama stacja. Tak. Więc ja ich prowadzę teraz stamtąd tu. No.
Czyli poczekać? Czy poczekać? Dobra.
No, ja czekamy. No dobra. Jak zrobicie tor. I tak w kółko.
Muszą być patrz, żeby było tak na odwrót, nie? Rozumiemy? I z biodra musimy właśnie...
Dobra, idziemy dalej. I patrz, tu jest stanie na rękach, czy idzie?
I Dobra, puść.
Puść. O.
Puść.
Dobra, teraz pięty wciskaj do ziemi.
I jeszcze raz. Nogi tak, pięty wciskaj w ziemię.
Cały czas mocno wciskaj.
Noga tu, noga tu, noga tu.
Wybijamy się wysoko kolana i zmieniamy się, nie? Na drugą wysoko. Spróbuj się. Mhm. Tak, bardzo ładnie.
I na liczenie. Idź. Ni. Idź. Druga. Ni.
Lewa, lewa.
I celować dokładnie w cel. Jak już wybierzesz technikę i broniący musi zareagować i się odsunąć. Jadę. Tak. Zmiana.
I tu patrz. I powinien iść w ten sposób. Tu masz to przy sobie. Tu odkręcasz. Właśnie w ten sposób.
Pamiętajcie, stopa przechodzi obok stopy, ok? Nie. Max, użyj kolana. Jeszcze.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Satori.
Bardziej ten, prosto stań, żebyś nie był bokiem, nie? Bardziej do, do przodu stań. Idź! Ostatni. Nacisk, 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 nacisk. Idź! Okej.
Okej, jamy.
Ja atakuję.
Okej, I robisz jeden atak, jeden który.
O, teraz ty twarz, na twarz. Hop. Zmiana. Ja pcham, zagarniasz. Teraz ty. Szomen rej. Odgrynie rej. Dobra, dziękuję bardzo.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka.
Co tutaj się dzieje? O, było.
Dobra! Sensei!
Dlaczego czarni są w grobowym nastroju?
Przegrywają. Ciągle. Notorycznie. Bez przerwy. Najwyższe miejsce to szóste.
Jutro będzie lepiej. Jutro będzie lepiej.
W następnej rundzie będzie lepiej.
Okej. Dokopiecie im? Dokopiecie im?
Tak!
Dokopiecie?
Kostek nie.
Okej. Olga? Masz jeszcze wiarę?
Co?
Masz jeszcze wiarę?
Nie. Wierz w nas. Będzie tak.
Tak. Ej, a są wszyscy już? Nie, czarnych jeszcze nie ma chyba.
Jeszcze nie.
Tak, smaruj się.
To moje kochane czerwone.
Co tu się dzieje?
Nic, słyszałam, że nie mam honoru. Bo kogoś ego zabolało.
Ale masz mocny gaz.
Ale mam mocny gaz.
Dosłownie. Kogo?
Dzienniczek obozowy, dzień drugi. Bardzo praży. Jest gorąco.
Są
Nie mamy jedzenia, picia, wody, ogólnie. Ci wszyscy ludzie są głodni i spragnieni. Zaraz, zaraz będzie nasz koniec.
Patrzcie, patrzcie.
Mamy, mamy dwie bułki i pół litra.
Damian, słuchają!
Jak byłeś na nagraniu, że masz...
Niebieskie to nie wiem.
Niebiescy kim byliście?
Chmurki?
Chmurki i...
Borówy.
Nie, bo chmurki...
Żubrysy!
I żubrysy są razem.
Ej, a chmurka to nie jest...
Przechodzą na tą stronę.
No,
Pozostałe cztery drużyny są razem i przechodzą na tamtą stronę.
Ale na to duże pole czy małe?
Dalej przeskakujecie i nie ma...
Co
nie ma walki za polem, czyli jeżeli przejdziesz tutaj, to dopiero musisz wejść, nie ma za polem.
I nie ma zasób.
Ale...
No weźcie tego gościa.
Dobra, dobra, dobra! Ej, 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 bidzie, bidzie!
Dawajcie!
Wait a minute.
Przepraszam za przerwanie seansu, ale przeanalizujmy sobie dokładnie, kiedy sensei został zbity. W zwolnionym tempie widzimy, że na początku doszło do uderzenia, lecz jest to sparowanie miecz w miecz. Idąc dalej, doszło do kolejnego uderzenia, tym razem w rękojeść, co jest sytuacją sporną. Można by to było uznać za trafienie, ale z poprzedniego zdjęcia możemy zauważyć, że sensei trzyma rękojeść dosyć nisko. Idąc dalej, tutaj doszło do uderzenia osoby z dzidą i widać to po odkształceniu miecza senseja. Można by było się domyśleć, czy osoba z dzidą nie uderzyła senseja w bok ciała, ale zobaczcie, że dosłownie po czterech setnych sekundach doszło do odkształcenia również dzidy. Także pierwszy w tej sytuacji był sensei. Przychodzi pora na kolejną osobę różową, która kierunkiem trzymania swojego miecza na pewno w tej sytuacji nie oddała ciosu przed sensejem, którego miecz na załączonym obrazku już się odkształcił. Idąc dalej, tutaj mamy sytuację wręcz absurdalną. W tym starciu pierwszy jest sensei. Czemu? Proszę zauważyć, że miecz senseja jest już odkształcony, a miecz osoby różowej jeszcze nie dotknął senseja, ponieważ jest widoczny cień. Klatkę później miecz ląduje na senseju, czyli do, od wygranego pojedynku różowego dzieliła jedna setna sekundy. Idąc dalej, tutaj już mamy absurd absurdów. Na tym obrazku widzimy, że miecz jest dosłownie parę pikseli od ciała senseja. No i plus się nie odkształcił. Dosłownie pięć klatek później sensei trafia jako pierwszy osobę przed nią z różową czapką, no i dopiero ostateczny cios zadaje mu Adam z niebieską czapką, którego miecz odkształcił się na klatce senseja.
Także dopiero w tym momencie sensei został zbity, bilans cztery osoby, no i całkowicie zniszczona defensywa. Dziękuję za uwagę i życzę dalszego miłego seansu.
Moim mieczem żeby zabić.
Ale wiesz, że nie, ale wiesz, że mnie nie wolno?
Dawaj, ee... Mikołaj.
Och, jak
Stałam.
O! Adam jedzie! Ale, ale ma sobie atak! Ej, mam wrażenie, że nawet Marki poszli.
Co to ma być? A już myślałam, że wygramy.
Jak lecą.
Ale ty też! Zobacz no! Tu do pokoju tyle osób wchodzi.
Co ty gadasz? Chyba was lubią.
O dwudziestej czwartej chyba poszliśmy spać.
Co ty gadasz?
No to tego nie możesz mówić.
A wstaliście pierwsi.
Nie, muszę rozruszać to, że mnie szczypie. Bo mnie szczypie i muszę się zająć czymś innym. No szczypie mnie, no.
Mówię, że nie mówcie nic głupiego, bo to się kameruje.
No ale zakłócasz nam nasz feedback.
Nie tylko wam. <laughs>
A ty po mnie.
Co tu się dzieje?
Czekamy na telefony! Czekamy! Co tutaj jest kolejka? Czekają na
Masz jeszcze dwie, masz jeszcze, masz jeszcze dwie minuty na to, żeby kogoś znaleźć.
Myślę, no to myślę, ale to weźmy wyślij, bo już trzeba trening zacząć.
Czasy dwadzieścia.
Na rycerkę.
Na rycerkę.
Czasy dwadzieścia łącznie na rycerkę.
O bo... Jak?
Dobra, następny.
No, Maciek, niestety straciłeś swój czas. <laughs> Nagle się
Wszystkie takie same z przodu, trzeba było je ułożyć tyłem. Weź je Hubert tyłem. Następny.
Nie powiedziała.
Dziękuję.
Nie, miałeś powiedzieć co innego.
To jest Lena. W tej grze nie bierzemy pod uwagę czerwona, to znaczy czerwona naprawdę czerwona, a nie, że to jest karo i kie. Okej.
To już się pogubiłem.
Nie liczy się, tylko że czerwona.
Gdzie wchodzisz na teren wygraną?
Nie wchodzę.
A tobie dziękujemy, Lila. Lila z mamą gadała?
Nie no, cegła no.
Ale zawiodło. Układaj sobie do końca.
No, dawać.
Trzy, cztery.
Dobra, Kaja odpadła.
Co?
To...
Ale ja wygrałam.
A, Kaja wygrała.
Wygrano. cztery, chcesz jeszcze kartę? dwanaście. Eee, jeżeli przekroczysz dwadzieścia jeden, automatycznie przegrywasz. Masz dwanaście, chcesz jeszcze?
Wybierasz? Zapraszam panią tam.
Wybierasz? Ile mamy stanowisk? Kto prowadzi?
Osiem, osiem mamy, możemy mieć siedem, będzie po pięć.
Tak.
trzydzieści pięć. No.
Pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Się dzieje.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są nowe.
Słyszysz, co tu się dzieje?